Papugi konkurują ze słoniami oraz psami o miano najmądrzejszego zwierzęcia na tej planecie. Pokazy ich inteligencji możemy zaobserwować w telewizji lub kanałach YouTube ich właścicieli. Zdolności papug jednak czasem wykorzystywane są w złych celach, jak na przykład ostrzeganie kartelu przed nadjeżdżającą policją lub w dobrych, choć zupełnie niecodziennych, czyli zeznając na policji w sprawie morderstwa. Pamiętajcie, by po obejrzeniu filmu zostawić łapkę w górę, jeśli Wam się spodoba. 13 maja 2015 roku w miasteczku Ansley, stan Michigan, doszło do morderstwa Martina Durhama przez jego małżonkę Glenn Durham, która najpierw postrzeliła męża 5 razy, po czym próbowała popełnić samobójstwo. Cała akcja miała miejsce w ich rodzinnym domu, gdzie świadkiem była domowa papuga o imieniu Bud. Sąsiedzi, słysząc strzały, postanowili zadzwonić na policję. Kiedy to oficerowie zajechali do domu Durhamów, zastali tam kompletny chaos. Martwe ciało mężczyzny leżało w łazience, natomiast Glenn była skulona w salonie. Postrzeliła się 2 razy w głowę i policjanci początkowo ocenili ją jako również martwą, gdyż zachowała się nad wyraz cicho. Kobieta jednak przeżyła, a śledczy mieli duży problem z ustaleniem, co tak właściwie wydarzyło się w środę 13 maja. Sprawa ciągnęła się miesiącami. Policja próbowała ustalić, jak wyglądała relacja małżonków. Ludzie opisywali ich jako bardzo skrytych, a w szczególności Martina, jednak rodzina i znajomi wspominali, iż małżeństwo często się kłóciło, a sama Glenn często żartowała, że czeka na śmierć Martina, by przejąć po nim spadek. W latach 90. Martin przeżył traumatyczny wypadek samochodowy, którego rezultatem było opóźnienie niektórych funkcji mózgowych. Dzieci zeznały, iż ojciec po wypadku stał się bardzo uciążliwy w codziennym życiu, a sama matka wielokrotnie traciła cierpliwość. Ale wracając do sprawy, papuga po incydencie trafiła do byłej żony Martina, gdzie powtarzała momenty z kłótni małżonków, która zakończyła się słowami "kurwa nie strzelaj". Ostatecznie kobieta została uznana za winną i teraz odsiaduje wyrok dożywocia. Bud jest papugą z gatunku Jaco, które powszechnie uznawane są za najinteligentniejsze i najbardziej rozmowne z papug. Szczególnie reagują na traumatyczne momenty, gdyż mają bardzo rozwiniętą psychikę emocjonalną.
Teraz przenosimy się do północnej Brazylii, gdzie do aresztu tamtejszej policji trafiła niegroźnie wyglądająca amazonka zmienna. Policja przechwyciła ją, ponieważ była wytrenowana, aby alarmować handlarzy narkotyków o nadchodzących oficerach. Podczas akcji funkcjonariuszy od razu jak tylko ten mały skrzydlaty gangster ujrzał nieznajomych, to zaczął krzyczeć wyuczone słowa „Mamo, policja”. Po zamknięciu ptaszka w areszcie wielu policjantów oraz weterynarzy próbowało nakłonić papugę do ponownego przemówienia, czy też ewentualnego podpowiedzenia, jaki podjąć następny ruch w śledztwie. Jednak od tamtego czasu papuga nie wypowiedziała już żadnego słowa. Po nieudanych próbach papugę przejęło lokalne zoo. Takie papugi wmieszane w kartele narkotykowe mają swoją nazwę w Brazylii, a konkretnie papagaio do trafico i należą do sporej grupy zwierząt wykorzystywanych do takich celów. Przenosząc się na kontynent azjatycki, a konkretnie do Bangkoku, w takich brudnych sprawach może pomóc również małpka kapucynka. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zostawicie pozytywną ocenę oraz subskrypcję. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, napiszcie to w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.